Witam serdecznie, z tej strony Tomuś. Dziś chciałbym wam przedstawić top siedem stabilnych buildów w T F T, którymi możecie zdobyć top cztery. I to nie są najlepsze buildy w aktualnym patchu, także nagram za tydzień, półtora tygodnia dokładnie, yy, z patcha dwanaście kropka sześć, jeżeli go przetestuję na P B, yy, przeczytam oczywiście patchnoty, będzie nowy filmik, także nie musicie się o co martwić. Tym razem, tak jak powtarzałem, stabilne buildy. Pierwszym buildem jest Ashka. Ashka ro-, rolujecie na poziomie szóstym. Dwa kielichy standardowo tutaj macie na Orianę. Najlepsze, y, tutaj itemy jest Giant Slayer, Infinity, Last Whisper. Mogą być, może być tutaj też Guinsoo zamiast G S-a lub Last Whispera, Silco, boostujący Brauma i Morganę, żeby jak najszybciej się odpaliły. Jeżeli macie Morganę trzy, wrzucacie na Morganę najsilniejsze itemy defensywne, czyli jakieś Morello, yy, Gargoyle, yy, Bramble Vest. Chyba że macie zamianę, czyli nie wchodzicie w Morganę trzy, możecie wrzucić itemizację na Brauma. I to w sumie tyle. Stabilna kompozycja, wydaje mi się, y, tylko naturalnie musicie ją trafiać, czyli macie dużo aż, dużo czempionów Ashe na, na pierwszych poziomach. Macie tam szybką bardzo ekonomię, żeby rolować do tego pięć-, do tych pięćdziesięciu golda, czyli tak zwany slow roll. Oczywiście możecie w nią wejść. Kolejny na naszej liście pojawił się Draven. Nie jest aktualnie na tyle silny, żeby stanąć na poziomie tier jeden kompozycji, ale jest to stabilna kompozycja, tym bardziej jeżeli macie Draven V I P bonus. E, podobna do poprzedniej kompozycji, dlatego wrzuciłem ją od razu po Ashce, czyli Morgana z defensywnymi itemami, Braumik, Kamilinka jako challenger, e, e, Clockwork, Leona. Możecie też defensywne itemy wrzucić na Leonę zamiast na Morganę, choć bardziej polecam tą jednak Morganę, tym bardziej, że Morello, e, działa lepiej, nie musicie czekać na Orianę pod Morello i tak dalej. Kielich standardowo, Zik, najlepsze itemy na Dravena, Blue Talister, Infinity, Gi-, Guinsoo, przepraszam, e, Quicksilver, czyli Q S S. Możecie za Q S S-a dać Edge of Night, możecie dać full, e, full bombę, czyli jakiegoś tam, jakieś Guinsoo, e, możecie dać Hoya. E, Co ciekawe, Giant Slayer też jako tako by działał, ale jednak jest dużo w aktualnej mecie C C-ków, także e, Q S S jest tutaj najsilniejszą opcją. Wszystkie idealne, e, idealne tutaj cechy. Jeżeli macie jakiegoś trzeciego challengera za darmo lub plus jeden, czyli jakiegoś Herta, możecie na kolejnym levelu dodać jakąś chociażby Kajsę, wtedy macie czterech challengerów, lub dodać po prostu, e, Zeri, e, i do tego piątego Debonaira. Jeżeli nie macie nic, e, e, z augmentów takich porządnych, żeby dodać jakąś cechę srebrną, dodajecie standardowo jakiegoś Silco, oczywiście na Brauma i Morganę, wtedy one się, e, one jako Mastermind się szybciej odpalają te postacie. Co tu więcej, stabilna kompozycja, polecam.
Czas przyszedł na najbardziej według mnie znienawidzoną kompozycję aktualnie. Jest to Brand jeden carry, którego bardzo prosto można hitnąć, tylko bardzo ważne na początku zastrzegam, szybka ekonomia, czyli minimum te piętnaście czternaście golda po e, mobach. E, wtedy w, na piątym levelu do pięćdziesięciu sobie rolujecie, chyba że macie mega mocną ekonomię jak dwadzieścia na, e, na mobach. Wtedy możecie zrobić tak zwany hyper roll, czyli do tych dwudziestu trzydziestu golda zrolować na golemach. Macie na przykład dwa brandy, wtedy jeżeli zrobicie hyper roll, no to oczywiście polega to na tym, że hitniecie go szybko na trójkę. Vex z jakimikolwiek defensywnymi itemami możecie zamiast Morello Morello wstawić na e, Syndrę, na Ahri, a tutaj dać jakąś plemienkę lub Redemption. E, Kielichy standardowo można sobie stakować. Według mnie core itemy na Branda to jest Blue Buff, Hextech, Gunblade i G S. Nie polecam tutaj A P full bomby, czyli na przykład Infinity plus Crit Spell. Nie jest to wybitny build na Branda, takiego jestem zdania. Oczywiście Brand musi, musi absolutnie być V I P bonus, wtedy on podwójnie rzuca swoje Q, zadaje dwa razy więcej obrażeń. Cztery arkanisty, można zagrać też opcję bez dwóch arkanistów, czyli usuwacie wtedy Wiktora, usuwacie wtedy Ahri, dajecie sobie na przykład Silco, dajecie sobie jakiegoś Brauma na front, może też być. Różne są opcje, tym bardziej, że nie biorę pod uwagę legendarnych augmentów, zawsze to podkreślam, ponieważ jeżeli macie dwa arkanisty za free, no to wtedy jakby możecie spokojnie wejść w jakąś Orianę plus Silco, tak jak tłumaczę, lub Vi i Jace'a. Już tutaj, gdzie jest Jace'ik, tutaj. Wtedy macie Enforcery, czyli wyłączacie tą jednak defensywną postać i tak dalej, i tak dalej. Jace'a możecie też trzymać w tej kompozycji z tyłu, jako że macie jeden lub dwa kielichy, nawet czasem mi się zdarza zazwyczaj mieć te dwa kielichy na Branda. Stabilna kompozycja, jeżeli szybko, szybko w nią wejdziecie, chwilowo możecie mieć lose streak, potem ten win streak wzrasta, czyli lose streak możecie mieć cztery pięć. Zazwyczaj warto te cztery lose streaka mieć do golemów, po czym nagle robicie comeback, robicie te sześć siedem win streaka. Lecimy dalej. Next kompozycją jest to Rek'Sai Sejuani trzy. Na Rek'Sai budujemy Giant Slayera, B T K, Titan, Resolve wydaje mi się najlepszy, choć może być tutaj Q S S. Sejuani na trójce z full defensywnymi itemami. Wiadomo, że jeżeli macie potencjał na rolowanie Rek'Sai na szóstym poziomie, wtedy tyle samo procent macie na Sejuani. Także Sejuani trzy jak najbardziej optymalna. Malzahar jako mutant, Cho'Gath jako mutant i Bruiser. Malzahar aktualnie jest jedną z najsilniejszych według mnie i nie tylko według mnie postaci pod arkanisty, pod mutanty. Czy Malzahar musi być tutaj na trójce? Wydaje mi się, że nie, tym bardziej, że aktualnie w lobby jest bardzo dużo mutantów, także musicie sobie więcej zeskautować. Jeżeli absolutnie nikt go nie bierze, to możecie go zrolować na siódmym, ósmym poziomie.
E, Sejuani, wszystkie defensywne itemy, Tahm Kencha, e, k-, najlepiej Malzahara trzymać tak z przodu, wtedy kiedy macie asasiny, no to musicie się ustawić Tahm Kenchem wtedy, żeby on tam w miarę tego Malzahara obronił chwilowo, żeby on nastakował te swoje ulti. Jeżeli macie Zefiry, no to, yy, i Blitzcranka, Zephyr plus Blitzcrank, wtedy stawiacie Zaka, on przyciąga yy, Zaka, a Tahm Kencha podbija lub na odwrót, wtedy ten Malzahar nadal ma potencjał. Rek'Sai, szczerze mówiąc, jedna z moich ulubionych postaci w T F T. Czy jest aktualnie mocna? Nie jest, ale jest stabilna. Tym bardziej, że aktualnie Malzahar ją leczy. Jest to silny build. sześciu bruiserów, wtedy czterysta pięćdziesiąt H P dodatkowo ma Malzahar. Rek'Sai ma podwojoną tą ilość. Na wystakowanym Titan, y, Resolve'ie jest bardzo silna. Jedyny tutaj zastrzeżenie według mnie Voidborn, mutant Voidborn, tutaj macie, e, na górze, lub, y, Manaless jest najsilniejsza do tej kompozycji. Niektóre mutanty po prostu są w ogóle niegrywalne, więc w tym przypadku Voidborn, najsilniejszy mutant. Bardzo polecam tą kompozycję. Lecimy dalej. Przyszedł czas na staromodną metę pod Galio A D. Aktualnie dwa razy dostał z rzędu buffa, sam fakt, że na H P i na, e, trochę na socialite'y wcześniej, ale wydaje mi się, że jeżeli macie duży winstreak, to jest bardzo ważne, zresztą na moim dokumencie też macie napisane, że ten winstreak jest bardzo potrzebny. Jeżeli macie winstreak, no to też wiadomo, że macie te top cztery, ale skoro macie Infinity, macie Guinsoo, macie dwa kielichy, macie defensywne itemy, czemu na dziewiątym lub ósmym rewe-, levelu, na ósmym levelu trochę mniej, jednak wolałbym, żebyście rolowali w tym przypadku na dziewiątym, bo na ósmym levelu, chyba że macie pomoc Neeko i chcecie zaryzykować, wtedy ta kompozycja trochę mniej jest stabilna, bo na dziewiątym jest to wiadome, praktycznie wiadome, że macie większy potencjał hitnąć Galio i Silco na przykład dwa. E, Orianna z przodu, dwa kielichy, jeden Zik, wtedy boostujecie Alistara, boostujecie Galio za pomocą tych itemów. Orianna czemu z przodu? Ponieważ z dwoma eskami ona podbija praktycznie z automatu. E, nie ma tutaj za bardzo synergii, ale tu chodzi bardziej o team C C-ków tak zwany, czyli Braum się od razu odpala, Orianna się od razu odpala, Alistar po chwili jest milion C C-ków, Serafin leczy, Silco boostuje od razu, żeby się ta Orianna plus Galio odpalili, plus kolejny Galio carry wam C C-kuje. On się odpala na Guinsoo, Titan się stakuje, wtedy tak zwany Klapio z poprzedniego, e, sezonu. Wydaje mi się, że bardzo przyjemna kompozycja, fajnie się to ogląda, wydaje... E, bardzo bym chciał, żeby ona weszła do mety ponownie, ponieważ byłem mega fanem w secie sześć. Więcej się nie trzeba rozwodzić. E, itemy, jakie można zamienić, wydaje mi się, że zamiast tutaj Morello może być jakiś, może być jakaś plemienka, e, i tak dalej. E, tu zamiast Zika może być trzeci kielich lub zamiast kielicha może być drugi Zik, ale wydaje mi się, że w takiej całej okazałości ten build jest, nawet bym powiedział, na dziewiątym poziomie z winstreakiem broken.
Okej, no i Yordle. E, Yordle, które są bardzo stabilne po buffach Corkiego, co teraz Twinshoty są wszędzie grane, orane i tak dalej. Jest to mega, mega, absolutnie mega stabilna kompozycja. E, Rolujecie na poziomie szóstym, czemu nie na piątym? Ponieważ chcecie jak najszybciej włożyć te albo sześć Yordli, albo przynajmniej trzy Yordle, jednego bodyguarda zamiast, zamiast Brauma chwilowo, no Blitza. E, Dodajecie wtedy Twinshota. Na Corkim najlepsze itemy Blue Buff, Giant Slayer, Rabadon. Przy rolu na szóstym poziomie najwięcej leci właśnie Lulu, Corkiego i Vex, ale przy okazji co grę dostajecie tą darmową Poppy i Ziggsa. Wydaje mi się, że nigdy nie miałem problemu, żeby na szóstym levelu, a nie na piątym dostać te jednostki jak Poppy i Ziggs na y, trzeci level. Trzeba mieć szybkie wejście, to trzeba przyznać, czyli przynajmniej y, po wszystkich mobach, żeby mieć te trzy Yordle, najlepiej Corkiego, Poppy plus Ziggsa, ale wtedy one od razu się stakują, dostajecie je za darmo. Y, Tutaj dałem Trap Claw'a standardowo plus Kielicha w razie jakichś może blitzów. Na Vex wszystkie defensywne itemy rolujecie później na siódmym i ósmym poziomie Vex i Gnara na trzy. Jinx jako najlepszy, naj, najsilniejszy twinshot, dlatego też, że macie Scrapa, wtedy macie lekką barierę, plus możecie dodać jakiś połowę itemu na Jinx. Braum, silny bodyguard z przodu. Jeżeli macie jakiekolwiek asasiny, możecie wtedy rozegrać to w taki sposób, żeby te, ten talon lub z tej strony, zależy też, musicie zeskautować, czy jest po prawej, czy po lewej stronie, ale standardowe ustawienie jest takie. Nie ma co się więcej rozwodzić, Yordle, bardzo stabilne. Czemu takie itemy? Bo niektórzy piszą mi na e-maila lub na Discordzie, też macie kontakt na Discordzie, na dokumencie do mnie, więc jeżeli chcecie, to absolutnie mnie spokojnie dodawajcie, tylko piszcie, że jesteście z dokumentu i macie jakiekolwiek pytania. Można też zagrać A P bombę, widziałem też taki styl, czyli Infinity plus Crit Spell, ale osobiście polecam ten build przed chwilą, czyli Giant Slayer plus Rabadon, wtedy on trochę więcej według mnie bije, tym bardziej, że Giant Slayer przebija pancerz i tak dalej. Lecimy sobie z ostatnim buildem i z najciekawszym według mnie. I ostatni. Ostatni, absolutnie ostatni build, bardzo stabilny i co ciekawe, to nie jest mój build, ja go, że tak powiem, zeskautowałem na streamach i według mnie bardzo ma potencjał, żeby wejść do nawet tier jeden, ale aktualnie wrzucam go do stabilnych top cztery buildów. Jest to M F K Sniper. Tak, M F K Sniper plus cztery Enforcery. Jest problem z tym czwartym Enforcerem, bo musicie jednak rolować na siódmym poziomie po M F K, po czym wejść na ósmy i zrolować tego Jace'a, ale ja zagrałem ten build tylko raz i nie miałem ani żadnego problemu z Enforcerem, no chyba że Ponownie wracam, macie Augment Enforcera, no to wtedy tego y, Jace'a możecie wypierdzielić przynajmniej na razie i dodać sobie Enforcera na kogokolwiek, ale standardowo. Na ósmym levelu rolujecie Jace'a, dodajecie Caitlyn, Orianę, M F K, Jhina, Zeri, Sejuani i Vi. Razem cztery snajpery, cztery Enforcery, Rival, dwa bruisery, dwa clockworki. Shojin jest tu bardzo optymalny na Orianę, też możecie dodać sobie tutaj jakieś Morello. Wszystkie defensywne itemy jakiekolwiek na Vi, Redemption, Giant, yy, Gargoyle tutaj jest, plus Ionic Spark, żeby ta M F K trochę więcej biła. A biła Shojin jako najsilniejszy item i bardzo przymusowy na, przymusowy na, M F, na M F C. Giant Slayer tutaj jest i plus Rabadon, czyli taka taktyka w miarę jak podobna jak przed chwilą na Corkim, ale można tutaj wrzucić, co widziałem, dwa Rabadony. Można wrzucić full A P bombę, czyli crit spell plus Infinity i wtedy powiem tak, jeżeli macie zatrzymanego głównego carry plus zatrzymanego tanka z Enforcerów, ta M F K sporo razy zdąży się na początku odpalić i jeżeli bardzo dobrze trafi, może wybombić całkowity team do zera. Więc nie ma co się za bardzo rozwodzić. Cztery snajpery, silna kompozycja, spokojne top cztery. Tyle. I to na tyle w tym materiale. Mam nadzieję, że taki koncept na film się Wam spodobał. Nie są to oczywiście najlepsze buildy, powtarzam to po raz kolejny. Jeżeli chcecie najlepsze buildy w patchu dwanaście kropka pięć, zapraszam do mojego poprzedniego materiału, którego macie na kanale. Tam są top siedem najlepszych buildów w patchu dwanaście kropka pięć na wbicie diamentu, mastera, wymarzonych waszych dywizji. Jeszcze raz zapraszam na dokument, który jest aktualizowany, aktualizowany codziennie, set sześć i pół, który link macie w opisie. Tutaj macie zawsze opis B-patcha, opis głównego patcha, jak startować w early game dla typowych początkujących, jeżeli nie wiecie, jak startować, żeby przetrwać i nie stracić za dużo H P, tu wszystko macie wypisane. Poradnik do build difference, tak zwanych zbudowanych inaczej, których w aktualnym secie gra się tylko po to, żeby przetrwać early, czyli gracie bez cech, aby mieć ten attack speed i zwiększone H P. Można zagrać Build Difference trzy, czyli najsilniejszy legendarny augment w lejcie, ale aktualnie te cechy są tak dziwnie pomieszane, że wydaje mi się, że nie warto. E, Kolejne tier lista postaci, tier lista itemów, to są najlepsze, które możecie wziąć z pierwszej karuzeli. Wydaje mi się, że Magic Resist i Crit to są najgorsze, które mo- możecie zaabsorbować do siebie. E, oczywiście to jest mój, moja preferencja itemów najsilniejszych i najsłabszych. Jeżeli macie inne zdanie, pamiętajcie, ja zawsze przyjmuję krytykę. Tak samo tutaj macie mój Discord, Tomuś, hashtag sześć cztery dwa osiem. Zawsze jak mnie dodajecie, mówcie, że to jest z dokumentu, chcecie, macie jakieś pytania i tak dalej, zawsze mogę z wami porozmawiać, nie ma absolutnie problemu. Także tyle. Kolejny filmik będzie na pewno z patcha dwanaście kropka sześć za półtora tygodnia. Jeżeli chcecie, czekajcie, ale stabilne buildy jak najbardziej możecie grać. Do zobaczenia i cześć!